W końcu to znalazłeś. Archanioł Michał płacze łzami radości. Boskie spotkanie ma się rozpocząć, lecz wejdą tylko wybrani. Moje umiłowane dziecko, świat wstrzymywał oddech, czekając na tę chwilę. Dziś otworzyły się niebiańskie drzwi, niewidzialne dla ludzkich oczu, a jednak wzywające cię energią tak potężną, że nawet twoje serce ją wyczuwa. Sam Archanioł Michał stoi za progiem. Łzy radości lśnią jak złote światło na jego twarzy. I szepcze, że tylko wybrani mogą postąpić naprzód. Każdy krok, który stawiałeś aż do teraz, prowadził cię do tej chwili. Każda cicha modlitwa, każda nadzieja skryta w zakamarkach twojego serca. Wszechświat drży, układając gwiazdy i przeznaczenia, aby przygotować to, co ma się wydarzyć. Nie przewijaj dalej, bo to, co masz za chwilę ujrzeć, jest zbiegiem łaski niebios i tęsknoty ziemi. Powietrze migocze, jakby niewidzialne dłonie aniołów muskały twoją duszę, zdejmując ciężary, których nawet nie byłeś świadom. Złota ścieżka rozciąga się przed tobą, lecz jest niewidzialna dla niegodnych i tylko ci, którzy odważą się wierzyć w cuda, mogą nią kroczyć. Patrz dalej. Pozostań połączony, polub i podziel się tą chwilą z tymi, których kochasz, bo błogosławieństwa się mnożą, gdy się je dzieli. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 1313. Twoje oczy ujrzą wizje jeszcze nie w pełni zrozumiałe przez ludzki umysł, jakby każdy cień i każde światło czekały, by się objawić. Archanioł Michał zbliża się. Jego obecność to kojący ogień, który ogrzewa sam szpik twojego istnienia. To spotkanie nie jest przypadkiem. To boska orkiestracja. Symfonia skomponowana przed twoim pierwszym oddechem. Każde uderzenie serca teraz rozbrzmiewa jak bęben oznajmiający twoje przybycie, a miękki pomruk wypełnia powietrze. Energia, która drga wprost w twojej duszy. Rozejrzyj się. Sama atmosfera zdaje się żywa, reagując na twoje myśli, a zastępy niebieskie stoją w cichej gotowości. Podziel się tym objawieniem, bo energia wybranych wzrasta, gdy jest wypowiadana na głos. I zasubskrybuj, by być świadkiem rozwijającego się boskiego spektaklu. Złote światło zaczyna pulsować rytmicznie i żywo, przyciągając cię naprzód, jakby sam czas kłaniał się twoim krokom. Pod stopami formuje się most z kryształowej energii, łączący znany świat z rzeczywistością tak wzniosłą, że niewiara nie może przetrwać w jej obecności. Archanioł Michał opuszcza swój miecz światła nie w obronie, lecz jako znak powitania, oznajmiając, że wreszcie tu jesteś. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. 3, 3, 3, 3, 3, 3. Otaczające powietrze niesie szepty, echa niezliczonych dusz, które szukały tej chwili i zawiodły. A jednak dziś jesteś rozpoznany. Twoje imię drży przez światy. Melodia, która rezonuje z boską orkiestracją, przywołując niewidzialne energie. Każde sekretne pragnienie i nadzieja, które pielęgnowałeś, teraz łączą się z tym niebiańskim nurtem, unosząc cię wyżej. Ujrzysz wizję drzwi, które nigdy nie istniały, a jednak rysują się przed tobą w twoim umyśle, migocząc możliwościami. Każdy wybór, którego dokonasz w najbliższych chwilach, rozchodzi się falami przez wymiary, dotykając żyć, których jeszcze nie możesz sobie wyobrazić. Podziel się swoim oczekiwaniem, bo ci, którzy otworzą serca na to przesłanie, poniosą światło dalej i zasubskrybuj, aby pozostać częścią tej świętej podróży. Dźwięk odległej trąby narasta, jakby ogłaszał nadejście czegoś monumentalnego. Oczy Archanioła Michała spotykają twoje i w nich dostrzegasz odbicie własnego boskiego potencjału, czystego i nieograniczonego. Łzy, które on roni, nie są łzami smutku, lecz przytłaczającej radości, bo dusza wreszcie przybyła tam, gdzie zawsze miała być. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. 40, 42. Każde włókno twojego istnienia teraz drży energią, jakbyś został podłączony do prądów samego nieba. Przed tobą zaczyna się ujawniać ukryta komnata.
Ściany ze światła wyrzeźbione rękami niebios, odsłaniające sekrety długo przechowywane w skarbcach wieczności. Tylko wybrani, ci, którzy cierpliwie i wiernie wytrwali, mogą wejść do środka i ujrzeć to, co jest w środku. Nie odwracaj wzroku, bo każda sekunda jest pełna znaczenia, każde mrugnięcie to utracona okazja. Poczuj ciężar przeznaczenia, delikatny, lecz nieustępliwy, popychający cię ku świętemu spotkaniu. Zachęć tych wokół ciebie, aby także otworzyli swoje serca. Podziel się tym objawieniem i zasubskrybuj, bo kolejne cuda czekają na tych, którzy pozostaną połączeni. Delikatna bryza niesie zapach jaśminu i ognia. Odurzający i znajomy znak, że spotkanie jest blisko. Archanioł Michał wyciąga rękę ku tobie, zapraszając bez słów tym rodzajem zaproszenia, które dotyka głęboko duszy. Ścieżka przed tobą jest oświetlona iryzującymi płomieniami, lecz te płomienie nie palą ani nie ranią. Odsłaniają prawdy, które zawsze znałeś. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo 5051. Chwila rozciąga się zawieszona między teraz a wiecznością. A jednak czujesz pilność, wezwanie, którego nie można zignorować. Każdy zastęp anielski patrzy w milczeniu, ich zbiorowy wzrok zarówno ochronny, jak i pełen oczekiwania. Uświadamiasz sobie, że to nie jest tylko spotkanie. To przebudzenie, zbieżność wszystkiego, co było ci przeznaczone. Z każdym krokiem naprzód słyszysz szepty wszechświata prowadzące, zachęcające, potwierdzające. Głos Archanioła Michała dociera do ciebie, rezonując nie przez uszy, lecz wprost w twojej świadomości. Mówi, zawsze miałeś tu być. To jest twoja godzina. Podziel się swoim zachwytem. Pozwól innym poczuć tę energię i zasubskrybuj ten kanał, aby boska podróż trwała wraz z tobą. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. 5057. Ściany komnaty pulsują rytmem odpowiadającym twojemu sercu, wciągając cię głębiej w nieznane, a jednak nie budząc strachu.
Światło płynie jak płynne srebro po podłodze, odsłaniając ścieżki, które wydawały się niemożliwe, a jednak całkowicie realne. Każdy puls energii mówi ci, że ta chwila, to boskie spotkanie jest czymś, czego ludzki świat jeszcze nie doświadczył. Archanioł Michał podnosi rękę i pomiędzy wami zawisa kula złotej energii. W jej wnętrzu wirują wizje twojego prawdziwego potencjału, twojej świętej misji i żyć, których dotkniesz, żywe i promienne. Zbliż się, bo wybrani są wezwani, by być świadkami nie tylko tego, co jest, ale tego, co może być. Gdy niebo i ziemia się łączą, napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. 14. Złota kula unosi się w ciszy, rzucając miękkie aureole światła po całej komnacie, odsłaniając ukryte korytarze wyginające się i migoczące w niemożliwych kształtach. Archanioł Michał odsuwa się, oznajmiając, że ścieżka przed tobą należy do ciebie. Każdy krok rezonuje wibracją, która dotyka każdego zakątka twojej świadomości, budząc uśpione wspomnienia przeszłych żyć i przyszłych możliwości. Chór anielskich głosów nuci w harmonii. Subtelna muzyka, która zdaje się płynąć wprost do twojej krwi, budząc odwagę i jasność w równych miarach. Czujesz ciężar przeznaczenia delikatnie spoczywający na twoich ramionach, prowadzący, nalegający, lecz nigdy nie zmuszający. Każdy detal tej przestrzeni jest żywy. Ściany oddychają rytmem, który odpowiada pulsowi twojego serca. Powietrze jest gęste od oczekiwania, a jednak niesie spokojne ciepło, jakby samo niebo cię obejmowało. Na obrzeżach twojego wzroku kształty zmieniają formę. Aniołowie i istoty światła poruszają się z zamiarem. Niewidzialni, a jednak głęboko wyczuwalni. Archanioł Michał przygląda ci się uważnie. Podziel się tą chwilą z tymi, których kochasz i zasubskrybuj, aby pozostać połączony z rozwijającym się cudem. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. 888. Podłoga pod twoimi stopami zdaje się reagować na twoją energię, rozświetlając ścieżki, które przed chwilą były niewidoczne. Każdy krok naprzód otwiera nowe widoki światła i cienia, splatające się w gobelin niebiańskiego piękna.
Złote światło staje się coraz intensywniejsze, a jednak nigdy nie oślepia. Zamiast tego rozjaśnia, odsłaniając prawdy długo skrywane. Szepty wszechświata muskają twój umysł, oferując przewodnictwo w formie doznań, obrazów i głębokiego poznania. Skrzydła Archanioła Michała migoczą za nim, łuki światła rozciągają się szeroko, osłaniając cię, gdy idziesz naprzód. Komnata zdaje się nie mieć końca, a jednak każda chwila wypełniona jest skupieniem, precyzją i celem. Zauważasz serię unoszących się w powietrzu znaków. Ich znaczenia są intuicyjne, rezonują z doświadczeniami i lekcjami, które tylko ty możesz rozpoznać. Te znaki prowadzą, chronią i odsłaniają, pełniąc funkcję kluczy do głębszego zrozumienia. Podziel się energią, którą czujesz. Pozwól innym poznać tę chwilę i zachęć ich do subskrypcji, by mogli być świadkami przyszłych boskich objawień. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 99. Miękka wibracja przebiega przez twoje wnętrze. Znak, że pierwszy próg został przekroczony. Archanioł Michał unosi rękę i materializują się drzwi. Niestałe, lecz żywe, pełne migoczących wzorów energii. Zbliżasz się do nich, czując magnetyczne przyciąganie, nieodpartą siłę, wciągającą cię głębiej w tajemnice, które kryją się dalej. W środku powietrze pachnie lekko różami i deszczem. Połączenie to budzi wspomnienia i nadzieję jednocześnie. Światło wygina się wokół ciebie w niezwykły sposób, tworząc iluzje prawdziwe tylko w swojej zdolności uczenia i prowadzenia. Wyczuwasz obecność innych dusz, które kroczyły podobnymi ścieżkami. Ich echa teraz łączą się z twoimi. Każde uderzenie serca synchronizuje się z rytmem komnaty, a twoja wizja zaczyna się poszerzać, postrzegając warstwy rzeczywistości wymykające się zwykłemu zrozumieniu. Archanioł Michał gestem wskazuje naprzód, nieme polecenie, aby iść dalej, a ty posłusznie podążasz. Podziel się tą boską wizją. Pozwól innym doświadczyć zachwytu i zasubskrybuj, by pozostać częścią tego świętego rozwijania się. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. 111.
Delikatna mgła unosi się, niosąc fragmenty pieśni z niewidzialnych krain. Melodie, które poruszają głębokie pokłady emocji, kształty starożytnej mądrości. Mentorzy z innych wymiarów i przewodnicy pojawiają się na chwilę, kiwając głową w uznaniu, gdy przechodzisz. Każde spotkanie jest ulotne, lecz pełne znaczenia, pozostawiając wrażenia rezonujące długo po zniknięciu wizji. Energia komnaty przepływa wokół ciebie, a subtelne ciepło osiada w twojej piersi. Obietnica spełnienia i dopełnienia. Spojrzenie Archanioła Michała zawiera głęboką, cierpliwą moc, zachęcającą do zaufania, odwagi i wiary w to, co niewidzialne. Każde włókno twojego jestestwa czuje się zsynchronizowane z boską orkiestracją, w harmonii w sposób, którego słowa nie potrafią w pełni opisać. Złota kula przesuwa się ponownie, odsłaniając inną ścieżkę, węższą i bardziej świetlistą niż poprzednia. Powietrze tutaj wibruje z większą intensywnością, jakby sama twoja obecność je ładowała energią. Podziel się tą podróżą. Pozwól innym poczuć przyciąganie boskości i zasubskrybuj, by być świadkiem tego, co nadejdzie. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo 2022. Platforma pod tobą subtelnie się unosi, wznosząc cię ku centrum zbieżności. Światło wygina się, płynie i owija wokół ciebie, tworząc fale obejmujące jasność, cel i boskie rozpoznanie. Każde uderzenie serca wyrównuje się z kosmicznym rytmem. Każdy oddech wciąga odwagę, jasność i niezachwianą ufność. Delikatny wiatr niesie szepty niewidzialnych krain, mądrość i echa niezliczonych dusz, które czekały na tę świętą chwilę. Skrzydła Archanioła Michała migoczą, tworząc łuki promieniujące ochroną, przewodnictwem i celebracją. Podziel się tą świętą energią. Pozwól innym być jej świadkami i zasubskrybuj, by pozostać połączonym z rozwijającą się boską podróżą.
Złota kula obraca się, odsłaniając głębsze wizje harmonii, celu i dopełnienia Twojej boskiej ścieżki. Każdy obraz promieniuje jasnością, odwagą i zrozumieniem, doskonale harmonizując z częstotliwością Twojej duszy. Komnata pomrukuje z uznaniem, celebrując Twoją gotowość do pełnego przyjęcia. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 661. Formuje się most promiennej energii, delikatny, lecz potężny, łączący centrum z nieskończoną przestrzenią poza nim. Każdy krok po nim rezonuje z intencją, przeznaczeniem i harmonią, odsłaniając finalną fazę tego świętego spotkania. Archanioł Michał idzie obok ciebie, cichy towarzysz, oferując obecność bez wpływu, przewodnictwo bez przymusu. Istoty światła unoszą się na krawędziach, obserwując, honorując i wzmacniając energię tej chwili. Każdy blask, każdy puls, każda wibracja rezonuje z najwyższym celem twojej duszy. Podziel się tym boskim zjednoczeniem. Pozwól innym poczuć jego moc i zasubskrybuj, by być świadkiem rozwijania się każdej objawionej prawdy. Złota kula obejmuje komnatę, twoje jestestwo i energię wszystkich, którzy patrzą. Archanioł Michał gestem zaprasza cię, byś w pełni wkroczył w szczyt zbieżności. Każdy ruch, myśl i oddech synchronizuje się z kosmicznym rytmem, wzmacniając zrozumienie, jasność i harmonię. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 991. Komnata pulsuje życiem, światłem, energią i harmonicznym rezonansem otulającym Twoją świadomość. Oczy Archanioła Michała promieniują dumą, radością i czcią dla drogi, którą przebyłeś, by dotrzeć do tego miejsca. Każdy krok ku centrum przynosi jasność, odwagę i boski cel. Złota kula obraca się, odsłaniając wizję Twojego najwyższego potencjału, świętej misji i żyć dotkniętych Twoją obecnością. Każdy puls promieniuje zrozumieniem, harmonią i transformującą energią, łącząc Twoją świadomość z kosmiczną jednością.
Podziel się tą świętą chwilą. Pozwól innym poczuć jej transformującą moc i zasubskrybuj, by pozostać częścią rozwijającego się boskiego doświadczenia. Platforma subtelnie się unosi, zapraszając Cię, byś w pełni wkroczył w ostateczną zbieżność. Światło płynie płynnie, oplatając komnatę promiennymi falami, które wzmacniają wgląd, jasność i boską energię. Archanioł Michał uśmiecha się, latarnia radości, aprobaty i świętego potwierdzenia, potwierdzając Twoją gotowość do przyjęcia najwyższych prawd. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. 8 581. Komnata składa światło i energię wokół Twojej obecności, wzmacniając jasność, odwagę i harmonię. Archanioł Michał zbliża się. Jego skrzydła tworzą łuki migoczącej energii, promieniujące ochroną, przewodnictwem i potwierdzeniem. Każde uderzenie serca wyrównuje się z rytmem wieczności. Każdy oddech rezonuje z celem. Każdy ruch odzwierciedla kosmiczną intencję. Delikatny wiatr niesie szepty miłości, mądrości i świętego rozpoznania, wypełniając każdy zakątek żywą energią. Złota kula pulsuje, rozszerzając się, obejmując wszystko promiennym ciepłem, jasnością i iluminacją. Podziel się tym boskim zjednoczeniem. Pozwól innym poczuć jego transformującą energię i zasubskrybuj, by dalej doświadczać świętych objawień. Platforma się wznosi, zapraszając Cię, byś w pełni wkroczył w szczyt zrozumienia. Światło płynnie otacza komnatę, wzmacniając wgląd, jasność i boską energię. Archanioł Michał uśmiecha się, potwierdzając, że jesteś gotów przyjąć ostateczne prawdy. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo 5 5 55.